Hej ciasteczka, dzisiaj robię kawę piernikową. Tu znajdziemy przyprawę do piernika, cynamon oczywiście, pierniczki, bitą śmietanę i pyszną kawę. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę, piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka. Napiszcie, jaką przyprawę jeszcze wy dołożylibyście do tej kawy. Ubiję 50 ml śmietanki kremówki na sztywną pianę. Śmietanka ubita. Pamiętamy, śmietankę możemy ubić sobie wcześniej. Ona nam nie podejdzie wodą białka. Niekoniecznie. Białka musimy bić w tym momencie, kiedy potrzebujemy, bo później opadają. A śmietankę wkładam do lodówki i czeka na swoją kolej. 200 ml mleka. I teraz może być tak, ja mam kozie, może być normalnie krowie, może być roślinne. Podgrzewamy, a właściwie zagotowujemy. Do tego dodajemy 3/4 łyżeczki przyprawy do piernika, pół łyżeczki cynamonu i kardamonu szczyptę. Jeżeli słodzimy kawę, to może być, ja tu daję syrop klonowy. No, tak minimalnie, można zawsze dosłodzić. Czujesz, Maciek, piernik? Jak będzie to kawa piernikowa? Zainspirowałam się, słuchajcie, byłam tutaj na śniadanie. Robiliśmy kawę, znaczy robiliśmy, barista robił kawę. <laughs> Pyszną i pomyślałam sobie, że Wam pokażę i zrobię inną. O, szybciutko mi się gotuje, a ja mówiłam o wykorzystaniu fusów w domu i w ogrodzie. <laughs> A właśnie, <laughs> młody patrzy wymownie na mnie. Zaglądajcie na stronę Pytania na śniadanie i szukajcie. Robimy teraz 100 ml espresso. Kawę możecie zrobić w ekspresie, możecie zrobić, zaparzyć sobie, możecie zrobić rozpuszczalną. Tutaj już jest dowolność. Ale pachnie. Wow. Przelewam teraz do blendera. Ciepło, gorące, wrzące mleko. Do tego dolewamy kawę i blendujemy. Jak się nam spieniła kawa, pyszna. Wlewamy sobie do pięknej szklanki. Tu jeszcze dajemy bitą śmietankę i pierniczka tutaj sobie. O! Mamy? Mamy, to i pijemy szybciutko. Kawa piernikowa gotowa. Pijemy ją od razu. O! Będę miała wąsy z pianki. <laughs> Jaka fajna pianka wyszła. Ale jaka pyszna. Wow! No po prostu już świątecznie. Super. Pozdrawiam ciasteczkowo. Do następnego odcinka.